I nic ciekawego tu nie ma. Bum. O, Makowiec zrobił w końcu ten film o morderczych dronach. Kliknę.
To był największy syf, jaki widziałem w całym YouTubie. Invictus Gang.
I znowu nie mogę obejrzeć hentai o morderczych dronach, bo muszę nagrać o tym odcinek. Znaczy, hej, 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 że mówię drugi odcinek Murder Drones. Jej. <laughs> Miejmy to już szybko za sobą. Film zaczyna się od tego, że N jest młody, no bo wiecie, fajnie przestrzegać zasad chronologii. Później Jay wyzywa go od ciołków, ale wtedy przychodzi Tessa, która swoją drogą jest spokrewniona z Mononice'em. <laughs> Kto wie, ten wie. Tak czy siak Tessa przychodzi z nowym dronem, który... <laughs> Lepiej, żebym nie mówił, co mam na myśli, ponieważ YouTube mógłby usunąć mój film. Wtedy N się budzi i masakruje swój <laughs> kręgosłup. Po chwili Uzi znalazła obrożę. Ej, ja to chyba widziałem na pewnych filmach. A później rozjechała lustro. Potem dostajemy słynnego mema z bąbelkami. Zabilibyście mnie, gdybym tego nie pokazał. A z kolei
N.
N pyta się, czy to dobrze mordować ludzi, ale wtedy Uzi odpowiada:
Cisza!
N zadaje coraz to trudniejsze pytania, więc Uzi reaguje na to w następujący sposób.
Ta dupa na pewno się nagrywa. Krzycholi dupę mi nie zawracaj.
No teraz wiemy, co mi siedzi w głowie. Dopowiecie, siedzi. Później widzimy jakiegoś gościa, który zamiast zająć się swoją robotą, patrzy się, gdzie odpełzły zwłoki Jay, przez co zginął.
Nie znęcając się dłużej nad drugoplanowymi postaciami, przejdźmy więc do szkoły, w której to padały m.in. takie słowa.
Ta, ma problemy z integracją. Boję się, że to może być błąd w oprogramowaniu.
O, to zupełnie tak jak ja. Czekaj, co? Potem Nuzi robią coś, lecz wtedy przychodzi, nie pamiętam jego imienia, więc nazwę go Stefan. Więc Stefan poinformował Uzi o tym, że jak to określił nasi ostatnio znikają, po czym Uzi postanowiła tak w połowie wrócić do swoich. Kamera przechodzi na jakiegoś gościa, który jest tak nieogarnięty, że dał się nabrać. Zresztą zobaczcie sami.
Hej, Otim, chcesz dołączyć?
Dołączyć i tak dziwnie stać z tobą w bezruchu, w podejrzanie niskiej rozdzielczości.
Tak?
Okej.
Potem Nuzi oraz Stefan poszli dalej i akurat wtedy, kiedy już ich nie było, to ten potwór znów zaatakował.
Co za przypadek?
A potem dostajemy scenę, której mógłbym się czepiać całe wieki, ale...
Szkoda strzępić ryja.
Tak naprawdę to trochę zgłodniałem.
Później ekipa znalazła informację o tym czymś, co robi zamieszanie w okolicy, ale o nie! Jakieś macki porwały Stefana, więc nasi bohaterowie pędzą go uratować. Wtedy potwór znów próbuje zwabić ofiary, lecz ta pułapka jest takiej jakości, co fabuła tego serialu. Spokojnie, później wszystko wytłumaczę w logiczny sposób. Potem dostajemy walkę, którą oczywiście wygrali i na koniec Uzi pogodziła się z ojcem. Byłbym zapomniał, na końcu dostaliśmy scenę z tą Rosjanką, która je robaki i nie wiedzieć czemu patrzy się na zdjęcie V. W sumie to nie wiem, co powiedzieć na koniec, lecz mogę powiedzieć, iż to subiektywna opinia. A tak to możecie zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, co mogę omówić i możecie też dołączyć na serwer Discord. I taka rada.
Zostawcie suba!
To tyle, trzymajcie się, cześć!